Szanowni Państwo, nie regulujcie odbiorników. Nie jestem Rickym Martinem. Życie doradcy podatkowego też pewnie nie jest tak szalone, ale trochę się w nim dzieje, również jeśli chodzi o zmiany w przepisach, dlatego dziś porozmawiamy o projekcie ViDA, a więc zmianach w VAT proponowanych przez Unię Europejską. Jeśli chcesz być na bieżąco z nowinkami podatkowymi, zainteresuj się koniecznie, koniecznie naszym newsletterem, do którego link znajdziesz pod spodem. ViDA, czyli VAT in Digital Age, to projekt zmian w unijnych przepisach VAT-owskich, który rozszyfrować możemy jako VAT w epoce cyfrowej. Unia Europejska zorientowała się, że żyjemy w XXI wieku, a przepisy VAT-owskie nie są do końca dostosowane do nowych realiów. Zmiany wynikające z projektu ViDA miały, a właściwie powinny już wchodzić sukcesywnie w życie, gdyż pierwszą datą, w której część zmian miała się pojawić, był 1 stycznia 2024, ale jak to często w procesie legislacyjnym bywa, mamy opóźnienia. Niemniej warto wiedzieć, co w trawie piszczy, warto wiedzieć, czego się spodziewać. Chyba najważniejsza zmiana wynikająca z projektu ViDA to kwestia faktur elektronicznych. Być może Państwo nie zdają sobie sprawy, ale podstawowym sposobem fakturowania w Unii Europejskiej do dziś jest fakturowanie papierowe. Aby wystawiać faktury elektroniczne, podatnik musi uzyskać zgodę swojego odbiorcy. Już od 1 stycznia 2024 to miało się zmienić. Państwa członkowskie mogły wymusić na podatnikach fakturowanie elektroniczne, a od 2028 miało stać się ono w ogóle obowiązkowe w całej Unii Europejskiej. Tak jednak się póki co nie stało. Zgodnie ze zmianami do projektu ViDA dopiero w 2028 roku zgoda odbiorcy na fakturowanie elektroniczne nie będzie wymagana. Podatnicy będą mogli więc wystawiać faktury elektroniczne w dowolnym ustrukturyzowanym formacie, co jest bardzo ważne dla nas, przede wszystkim w kontekście KSeF-u, ale nie psujmy sobie humoru i może o KSeF-ie w tym odcinku nie rozmawiajmy. Druga istotna zmiana wynikająca z projektu ViDA to przepisy dotyczące dostaw wewnątrzwspólnotowych. Zgodnie z pomysłem, faktury dokumentujące takie czynności miały być wystawiane, uwaga, w ciągu 2 dni od dokonania dostawy. Dziś to jest de facto 45 dni, a miało być 2. To też już się trochę zliberalizowało i obecny projekt mówi, że to ma być 8 dni. Niemniej jednak będzie to bardzo istotna zmiana, o ile oczywiście wejdzie w życie. Zobaczymy. Inna ważna zmiana to kwestia przemieszczeń towarów.
między państwami unijnymi. Dziś takie przemieszczenia często podlegają opodatkowaniu VAT, co wymaga rejestracji w innych krajach unijnych i jest to kłopotliwe i uciążliwe. Pewnym panaceum ma być na tego typu uciążliwości procedura call-off stock, czyli składów czy magazynów konsygnacyjnych. Ona ma też odejść do lamusa, a to dlatego, że takie przemieszczenia towarów do innego kraju unijnego mają już nie skutkować koniecznością rejestracji VAT-owskiej. Ta zmiana miała też już w zasadzie się pojawić, ale jej nie ma. Projekt ViDA zakłada zmiany także w zakresie usług świadczonych za pośrednictwem platform cyfrowych czy poszerzenia zakresu przepisów o WSTO. Nie będziemy dzisiaj jednak bardzo wchodzić w szczegóły, bo tak jak wspomniałem, rewolucja ViDA jest rewolucją pełzającą i to bardzo powoli i ciągle czekamy na finalne daty, gdy zmiany te mają wejść w życie, ale o tym będziemy oczywiście Państwa informować. A ja zachęcam do naciśnięcia dzwoneczka i subskrybowania naszego kanału. Dzięki temu będziecie na bieżąco z tym wszystkim ciekawym, co w prawie podatkowym piszczy.